Być może umówiłaś się do salonu sukien ślubnych, gdzie będziesz mierzyć pierwszy raz suknię ślubną, czujesz ogromną radość, ogromne podniecenie, a jednocześnie stres, ponieważ nie wiesz, jak przygotować się do takiej wizyty. Mam dla Ciebie 7 wskazówek, które uchronią Cię przed złym humorem w dniu mierzenia sukni ślubnej. Zapraszam Cię na odcinek. I pierwsza wskazówka to jest motyw przewodni oraz kolekcje sukien ślubnych w salonach. Jeśli masz motyw przewodni ślubu, jeśli masz wybrane oczywiście, bo możesz również nie mieć motywu przewodniego ślubu, natomiast jeśli wybrałaś, to zawsze sprawdzaj, umawiając się na wizytę w salonie, czy dany salon ma właśnie taką kolekcję sukien ślubnych, w których znajdziesz suknię odpowiednią do danego motywu przewodniego. Każdy salon praktycznie na swoich stronach internetowych ma podłączone kolekcje, w których możesz sprawdzić, jakie suknie dostępne są w salonach sukien ślubnych. Dlaczego? Dlatego, że jeśli szukasz na przykład prostej sukienki, bo dobrze czujesz się właśnie w takich prostych sukienkach, no to lepiej iść do salonów, głównie skupia się na szyciu prostych sukienek. Jest ich bardzo dużo, tylko po prostu trzeba poszukać i zmierzyć z 10 takich sukienek, a nie iść do salonu, który posiada w swojej kolekcji na przykład 3-4 takie sukienki, no ponieważ to jest strata czasu. Lepiej zmierzyć większą ilość i wybrać tą jedyną, niż iść do salonu, który głównie skupia się na innych rodzajach sukienek niż na przykład na takich prostych i zmierzyć tylko 3-4 sukienki. Natomiast, żeby ułatwić sobie życie, to zawsze możesz porobić zdjęcia, screeny sukni, która w danym salonie bardzo Ci się podoba i którą chciałabyś zmierzyć. I druga wskazówka to jest fundusz. Powinnaś przed wizytą w salonie mieć ustalony budżet, jaki chcesz wydać na suknię ślubną. Dlaczego? Dlatego, że po prostu może być Ci przykro. Wyobraź sobie sytuację, że mierzysz sukienkę, której nie znasz ceny. Sukienka kosztuje około 10 tysięcy, Ty nawet o tym nie wiesz. Mierzysz tą sukienkę, okazuje się, że jest piękna, że idealnie na Tobie leży. To jest model, który skradł Twoje serce, wszyscy są zachwyceni. Po czym okazuje się, że sukienka kosztuje około 10 tysięcy, a Ty nie możesz sobie pozwolić na taką sumę przeznaczyć na suknię ślubną. Jestem pewna, że już żadna suknia nie skradnie Tobie serca, zawsze będziesz już myślała o tej jedynej sukni, więc raczej ustalmy sobie ten budżet, żeby po prostu nie było nam przykro, żeby nie robić sobie jakiegoś złego humoru później. Zawsze ten budżet ustal, poinformuj koniecznie panią obsługującą Cię w salonie, jaki masz budżet na tą suknię, ponieważ panie też często nie pytają w salonie o budżet, który chcesz przeznaczyć na suknię. Także zawsze idź z gotowym planem. I kolejna wskazówka to jest ocena Twojej sylwetki. Przed wizytą postaraj się zmierzyć lub zauważyć, które części ciała chciałabyś podkreślić suknią ślubną. Na przykład masz piękny biust, to mogłabyś się skupić na sukni, która ma piękny dekolt. Masz piękne plecy, to również fajny dekolt na plecach mógłby podkreślić Twoje piękne plecy. Natomiast jeśli masz jakieś rzeczy, które chciałabyś, części ciała, które chciałabyś ukryć, no to też na tym się skup. Czyli później w salonie będziesz już wiedziała, że na przykład chcesz suknię z dekoltem lub bez, bądź też z ramionami odkrytymi lub też zakrytymi. To jest bardzo ważne, żeby tą sylwetkę swoją znać. Ja zawsze swoje klientki mierzę szczerze, oceniam, co powinniśmy tą suknią podkreślić, a co ewentualnie ukryć. To też ułatwia później szukanie tej sukni ślubnej, ponieważ bardzo często niektóre modele sukien ślubnych są szyte właśnie pod jakiś typ figury. Na przykład jeśli szukasz jakiejś rybki, no to też Twoje biodra muszą być bardziej wydatne, ponieważ wtedy fajnie zaokrąglają się te biodra tą suknią ślubną, więc raczej jeśli masz prostą sylwetkę, taką kolumnę, to taka suknia raczej nie będzie wyglądała na Tobie dobrze, ale pamiętaj, że jak nie zmierzysz, to nie będziesz wiedziała. I 4 to jest bielizna. Jeśli możesz, jeśli taką masz, to postaraj się w dniu wybierania sukni ślubnej ubrać bieliznę, która jest cielista, bądź też w bardzo jasnych kolorach, na przykład białych bądź jakichś beżowych. Dlaczego? Dlatego, że jeśli będziesz na przykład miała czarny bądź czerwony biustonosz, to bardzo ciężko będzie Ci się odwzorować Twój wygląd w dniu ślubu, jeśli Twoją uwagę będzie głównie skupiał czerwony biustonosz. Na co zwrócić jeszcze uwagę przy wyborze bielizny w dniu mierzenia sukni ślubnej? Na pewno, żeby te ramionczka były odpinane, jeśli będziesz szukała sukienki właśnie bez ramionczek, tak? Czyli jakiś tam na przykład gorset. Bardzo ważne też jest, żeby ten biustonosz był z fiszbinami, czyli usztywniany, wtedy też lepiej ta suknia gdzieś będzie na Tobie leżeć niż po prostu w zwykłych sportowych biustonoszach. Bardzo ważne też jest, żebyś miała bieliznę nieprzeźroczystą i też bez fiszbin. To też, jeśli mierzysz takie suknie bardziej przyległe, to też bardziej pozwoli Ci skupić się na tym, jak będziesz wyglądała w dniu ślubu, a nie na bieliznie, która gdzieś tam się odznacza. I kolejna wskazówka to jest maks 2 salony. Wbrew pozorom mierzenie sukien ślubnych nie jest takie łatwe, jak nam się wydaje, ponieważ wizyty trwają około godziny. Natomiast jeśli umówisz się na przykład do 3 salonów, no to w ciągu godziny zmierzysz około 7 sukienek. Więc jeśli będziesz aż w 3 salonach, to będzie ich aż 21, także będziesz już zmęczona. Podejrzewam, że w tym trzecim salonie już nie będziesz miała takiego humoru, jak miałaś na początku. Będziesz już bardziej zmęczona i podejrzewam, że już z pierwszego salonu pierwszą suknię, którą mierzyłaś, nie będziesz pamiętać. Nawet jeśli zrobiłaś zdjęcie, nawet jeśli salon pozwolił, żeby zrobić to zdjęcie, no to raczej już nie będziesz pamiętała, jak się czułaś w tej sukience, jak ona leżała, czy to była fajna, czy nie fajna sukienka. Więc raczej staraj się umawiać maks 2 salony i kolejnego dnia umówić się na kolejne 2 wizyty do innych salonów.
Nie przesadzajmy, bo naprawdę jest to męczące zajęcie. A co jeśli w tym trzecim salonie jest Twoja wymarzona sukienka, a Ty już nie masz ochoty i humoru mierzyć tych sukienek? Dlatego lepiej przemyśleć to, czy nie umówić się do dwóch salonów i spokojnie z dobrym humorem przejść przez to mierzenie sukienek, niż przesadzać z ilością salonów. I kolejna wskazówka to jest towarzystwo. No i tu się zaczyna zabawa. Zabierasz ze sobą za dużo osób i okazuje się, że każdy ma inny gust. Twoja świadkowa ma inny gust niż Ty, Twoja koleżanka może nie do końca jest szczera. Twoja mama płacze, jak zobaczy Cię w każdej sukience, ponieważ tak zachowuje się każda mama. Pani obsługująca Cię po prostu chce Ci sprzedać sukienkę i Ty biedna w tym wszystkim nie wiesz, co ze sobą zrobić. Czujesz zupełnie coś innego niż wszyscy, jesteś załamana i roztargniona, ponieważ każdy czuje coś innego niż Ty. Pamiętaj, aby w dniu mierzenia sukni ślubnej być asertywnym, nie bać się swojego zdania, słuchać przede wszystkim swojego głosu serca i swojej opinii, natomiast opinia innych może tylko Ci pomóc, a niekoniecznie ma Cię nakierować na wybór sukni ślubnej. Lub skorzystać z mojej usługi. Ja ze swoimi klientkami zawsze robię kilkugodzinne konsultacje, wszystko analizujemy, mierzymy sylwetkę, pokazuję slajdy sukienek, w których dana osoba wyglądałaby idealnie. Umawiam nas na wizyty w salonie, w których wiem, że są takie modele sukienek i szczerze oceniam to, jak wyglądasz, ponieważ jestem dla Ciebie obcą osobą. A mi zależy na tym, żeby moje klientki były zadowolone i idealnie wyglądały w sukniach ślubnych, które ja wybrałam razem z Tobą oczywiście. I siódma, ostatnia wskazówka to jest nastawienie. I tutaj bardzo ważne jest, żebyś w dniu mierzenia sukien ślubnych miała dobry humor, dobre nastawienie, pozytywne nastawienie. Natomiast jeśli coś zepsuło Ci humor w danym dniu, to odmów tą wizytę w salonie, nie zmuszaj się do tego. To ma być przyjemność, a nie obowiązek, w którym będziesz miała zły humor, zły dzień. Także zawsze idź z pozytywnym nastawieniem i nie pozwól, żeby coś lub ktoś popsuło Ci humor w tym dniu. Ja dziękuję Ci za oglądanie. Mam nadzieję, że te 7 wskazówek pomogło Ci. Jeśli masz jakieś wskazówki jeszcze oczywiście, które u Ciebie się sprawdziły, to zostaw komentarz na dole, będzie mi ogromnie miło. Dziękuję Ci za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymaj się, cześć!